W Mstowie to już prawdziwa tradycja. Święto Jabłka odbywa się tam co roku i na stałe wpisało się do kalendarza kulturalnego naszego regionu.
Zaczynaliśmy delikatnie na rynku w Mstowie, natomiast ta impreza zrobiła się już tak duża, że w tym momencie no, musimy mieć przestrzeń przygotowaną do dużej imprezy plenerowej.
Jak zwykle wydarzenie przyciągnęło do Mstowa prawdziwe tłumy.
Myślę, że to jest wielka radość dla organizatora, jeżeli jest piękna pogoda, e, mamy fajnych artystów i na to odpowiadają również e, mieszkańcy naszej gminy i też okolicznych gmin, także bardzo się cieszę, że jest po prostu tak fajnie i możemy się spotkać w sobotę już jakby pod koniec wakacji.
Dlaczego akurat Święto Jabłka? Odpowiedź jest prosta, choć dla wielu może być zaskakująca. To w malowniczo położonej gminie Mstów znajduje się najwięcej sadów w całym województwie śląskim. Obejmują one, uwaga, ponad dwieście hektarów. Samo wydarzenie obfitowało w wiele atrakcji.
Wiele pracy włożyliśmy w organizację tej imprezy. Zadowolone twarze ludzi są najlepszą gratyfikacją w tego typu imprezach.
A tego zadowolenia na twarzach ludzi nie brakowało. Imprezę otworzył koncert Moodmakers. Ten młody zespół wystąpił w Mstowie nie po raz pierwszy. Na wydarzeniu zaprezentował się również lokalny zespół ludowy K G W Mstowianki.
Czerwone jabłuszko po stole się toczy, takie dziewczę kocham, co ma jasne oczy.
Pierwszą gwiazdą tegorocznego Święta Jabłka był Andrzej Rybiński, autor hitu Nie liczę godzin i lat. Pana Andrzeja zapytaliśmy po koncercie o jego wrażenia z występu w Mstowie.
Oceniam go bardzo fajnie. Mam, mam na, nadzieję, że publiczność też ocenia go bardzo fajnie. Widać było, że śpiewaliśmy sobie razem, uśmiechaliśmy się do siebie, mieliśmy kontakt cudowny. Także wydaje mi się, że było wszystko, wszystko fajnie. To jest nakręcanie się takie wspólne, jak trybiki w maszynie. Jeden trybik się kręci, nakręca drugi. Publiczność fajnie się bawi, my to odczuwamy i my też się fajnie bawimy i chcemy, żeby publiczność też się bawiła.
Po legendzie polskiej muzyki przyszedł czas na projekt Muzyczne Podróże z Weroniką. Gościem specjalnym tegorocznego Święta Jabłka był prawdziwy szef kuchni Artur Bociachowski z restauracji Brunch Square, szerzej znany ze swojej burgerowni Mniam Mniam.
Przed nami pokaz kulinarny, tam bym chciał pokazać troszkę bardziej e, ten temat restauracji, który robimy e, w nowym miejscu w Częstochowie. Będziemy robić kaczkę, będziemy robić e, również kanapkę, będziemy e, robić deserek, więc e, dużo, dużo jeszcze tak naprawdę przed nami.
Niespodzianką był również konkurs jedzenia burgerów na czas.
Konkurs wyszedł naprawdę świetnie. Mega fajne było to tak naprawdę, że e, bardzo zaangażowali się też widzowie w to. Chcieli e, zobaczyć, kto e, zwycięży, jak zwycięży, jaką mają technikę. Tak naprawdę ludzie nie uciekali od nas, a szli do nas po to, żeby zobaczyć, co się dzieje i byli naprawdę w to zaangażowani.
Nie samym jedzeniem jednak człowiek na święcie jabłka żyje. Znakomity występ mstowskiej publiczności dał kabaret Jurki.
A gdzie tam tylko kefirek na czczo? Chciałem hamburgera zjeść, ale mi ochroniarz sprzątnął.
A, y, y, to niech pan w moją stronę nie kicha. Nie kicha pan w moją stronę, dobra?
Proszę pani, nawet mrugnąć strach w tej sytuacji. Matko, jakie, jakie ciężkie.
A wie pan, y, a propos, a propos, mówi się a propos, nie?
Oczywiście.
No, a propos jedzenia, to wie pan, że ja kiedyś nic nie zjadłam?
Tak? Ojoj.
Raz się zdarzyło.
Naprawdę?
No, ale to raz.
I pani to pamięta?
<laughs> Dzień dobry.
No, dzień dobry.
Ale pan ma piękny zen.
Grało się cudownie.
Bardzo dobrze nam się grało w Mstowie, bardzo nam się publiczność podobała. Myślę, że my się też podobaliśmy, wytworzyła się bardzo fajna atmosfera i czuliśmy się naprawdę bardzo dobrze na scenie.
Trzeba jeść jabłka. Jabłka to samo zdrowie.
Na finał imprezy wystąpił zespół Daj to głośniej.
Teleportacja do Dubaju!
To było znakomite, energetyczne zwieńczenie święta jabłka, które przyciągnęło do Mstowa prawdziwe tłumy. Do zobaczenia za rok.